Dzisiaj w programie tylko fakty z J. Jonah Jamesonem. Mafia rozpętuje wojnę gangów na ulicach Manhattanu. Pytacie czemu? Bo nikt mnie nie słuchał, jak była do tego okazja! Gdybyśmy oczyścili nasze miasto, odzyskali zbiorowy zdrowy rozsądek i wypędzili Spidermana z miasta! Niekoniecznie w tej kolejności. Wtedy psychopatyczni szefowie mafii nie dewastowaliby Nowego Jorku! W chybionej próbie zrealizowania tego samego celu. Słuchajcie, pomysłu Hammerheada, by przenieść nas do czasów, gdy wszystko było prostsze i nikt nie słyszał o wyrzutniach sieci, nie jest zły. To jego metody są ohydne. Atakowanie policji, trwożenie mieszkańców. Przez niego dawne prostsze czasy mają złą reputację, tak jak porządne napoje mają złą reputację przez ten piekielny, pozbawiony sodu trunek, który dla mojego zdrowia wmusza we mnie współczesna medycyna. A przy okazji, gdzie się teraz podziewa nasz rzekomy zbawca Spider-Man? Muszę się położyć.
Na drzemkę.
To była zła decyzja! Pająka! Bez przerwy skacze! Nie masz z nami szans, tak? Sprowadźcie go na ziemię! Przygotuj się na ból!
Policja już ze wszystkim sobie poradzi.
No to zaczynamy! Już nie mogę się doczekać, co takiego Spidey nam pokaże w sezonie drugim!
Wiesz, prowadzę rozmowy z konkurencyjnym kanałem, tak więc...
Błagam, przecież ja cię odkryłam. Jeśli odejdziesz, moim fanom będzie przykro. Ze złości urządzą flash mob. <laughs> Zostawiajcie lajki, komentarze i subskrypcje. Pa!
Okej, zdążyłem zmodyfikować jej Trojana, żeby ją namierzyć, kiedy będę brał udział w jej programie. Gdy będę miał dość sygnałów, znajdę jej kryjówkę i wyślę ją na wczesną emeryturę. Prosto do Rikers.
Jak mnie zobaczą, zginie.
Jeden padł, zostało tak wiele. Wiesz, co ubóstwiam? O, jasne, że wiesz. Fotobomby!
Ojej, przestraszyłem cię?
No i to jest fotobomba!
Te czujniki ruchu można by chyba wyłączyć siecią. Zagrajmy w ciszę.
Padł jeszcze jeden. O, hej, Rastapasta 757, dzięki za suba. Fotobomba! Nie przegap jej! Ale Spidey zasuwa!
Wiem, wiem, mogłem zadzwonić.
Ta jest!
Nie ukrywam, że jestem z siebie całkiem zadowolony.
Wiedziałam, że dasz radę, SM!
Posłuchaj, Hammerhead nie może się dalej dozbrajać, a te podziemne czołgi rozwalą nam magazyn. Rozrzucę resztę sprzętu Sable po całym mieście. Dam mu więcej celów. Będzie musiał rozproszyć ludzi.
Okej, czym mam się zająć?
Ogarniaj transporty. Będzie ich kilka naraz, więc bądź gotowy zapewnić wsparcie każdemu z nich.
Załatwione.
Kiedy przewieziemy sprzęt, skupimy się na Hammerheadzie. Bądź czujny. Stawką jest ludzkie życie.
Nie podoba mi się jej głos. Muszę później znaleźć czas dla Yuri. Zdarza jej się mnie zamęczać, ale nie mogę jej zawieść. Zobaczmy, czy uda mi się złapać kanały policji.
Żadnych zakłóceń. Powtarzam, trzeci konwój, żadnych zakłóceń.
Trasa wydaje się pusta. Nie widać celów.
Kryjówka 2, gotowa do przyjęcia.
Dobra, idzie nieźle.
A mógłbym to sprzedać.
Mam go! Hejka! Ostatnio zrobiło się gorąco w sekcji z komentarzami, więc moi cudowni fani wychodzą na ulicę, żeby wytropić wszystkich hejterów!
Cudowni fani, świrnięci zbiegowie z więzienia. I jeden pies. Lepiej dopilnuję, żeby nikt nie ucierpiał.
OMG! To będzie taki świetny klip na Walla. Wiem, że mam jeszcze więcej fanów. Wesprzyjcie mnie na żywo! Dalej!
Już po nim!
No i to jest fotobomba!
Dotarłeś z niewłaściwym człowiekiem! To w końcu położy!
Garnet zawsze 6-9 pisze. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale uwielbiam!
Co tu? Dasz za swoje!
Fotobomba! Nie przegap jej!
Na górze! To koniec! Nie wchodź nam w drogę!
A jest!
Trzymasz mnie! Zabijmy go! Tego on robi te
Wskakujemy na górę pierwszej strony!
Oberwa! Dobrze mu idzie! Szef, przesyła pozdrowienie!
Patrzcie, ilu fanów przyszło, żeby mi dodać skrzydeł! O, no proszę! Fotobomba! Lepiej tam leć! Nie przestawaj wrzucać tego kontentu, SM!
Nie potrzebuję! To będzie bolało!
O, całuski, całuski, całuski!
Co jest? Nie piłem?
Chyba każdy cios to nowe lajki.
Robaka! Miażdżę cię!
Blisko ideału.
Ludzie mają cię wielbić albo nienawidzić, SM. Nie możesz wychodzić na byle jakiego.
Hej, Peter, wciąż zajęty?
Trochę tak, Miles. Co słychać?
Po prostu, no wiesz, nie mogę się doczekać, aż znów pocisnę. Podciągnę swoje pajęcze zdolności.
Jasne, przepraszam. Ostatnio mam urwanie...
Jasne, jasne, jesteś strasznie zajęty, więc pomyślałem, może po prostu do ciebie dołączę?
Dołączysz gdzie?
Tak, no wiesz, w trakcie jednej z twoich misji, czy zadań, czy patroli, czy jakkolwiek je nazywasz. Do wykańczania zbirów, powstrzymywania zła, wiesz, czegoś takiego, czegoś superbohaterskiego.
Trochę na to za wcześnie, Miles, chociaż zdecydowanie doceniam propozycję.
Czemu?
Słuchaj, to nie przypomina filmów. Można naprawdę ucierpieć. Po ulicach łażą teraz naprawdę niebezpieczni goście.
Muszę się jakoś uczyć.
Wiem. Niedługo się spotkamy, dobrze? Obiecuję.
Okej, dzięki, stary.
Ach, przy nastolatkach czuję się staro. Jak mnie zobaczą, zakładnik zginie.
O, ależ emocje! Czy Spider-Man da się złapać?
Świetny patrol, ale mam kilka uwag.
Czy zakładnik przeżyje? Fani umierają z ciekawości!
Te czujniki ruchu można by chyba wyłączyć siecią.
Chyba kogoś widzę.
Tak, teoretycznie to jest zdjęcie.
Czekałem, aż będziemy tylko ty i ja. I sieć.
Fotobomba! Nie przegap jej! Padł jeszcze jeden! O, hej, Rastapasta 757, dzięki za suba! Fotobomba! Nie przegap jej! Przypominajka! Będę wieczorem odpowiadać na pytania, więc przygotujcie się!
Sprawdzę to, zaczekaj.
No i to jest fotobomba! Fotobomba!
Hej, tu wasza miła Screwball z sąsiedztwa. Jeśli się podobało, to szerujcie i opowiadajcie znajomym.
Jeszcze w to? Oby nie!
Pora na drzemkę.
To zapewniło przeciętną oglądalność. Przeciętną. To dla mnie najgorsza obelga!
Zostawię gliniarzom prezent i nawet go ładnie zapakuję.
Pożar śmieci to wspaniała metafora dla sytuacji, w
Niedobrze! Tracić ludzi!
Załatwię tego pajaca!
Czy zbiry Hammerheada nie wiedzą, że ludzie po prostu starają się przeżyć?
Uwaga, dostępne jednostki. Zauważono snajperów Maggi. Funkcjonariusze potrzebni w Spanish Harlem.
Zbiry Hammerheada przygwoździły policjantów. Lepiej pomogę. Ten gość to wzór do naśladowania, a wy mu się tak odwdzięczacie? Prześpij się z tym.
Teraz dostaniesz, Spidermanie!
Będą się wdrapywać ze ścian, jak z tobą skończę. Na górze, kretyni!
Te zbiry Hammerheada są wszędzie. Ten informator powinien nam pomóc. Dzięki, Spidey.
Mam dość zbirów Hammerheada i ich
Dziesiątka!
Jakąś wysypkę pod tym głupim kostiumem, czy co?
Przysięgam! Zabić wcześniej! Mamy towarzystwo!
Może tak odłożymy broń i pójdziemy do domu? Nie? Cóż, musiałem spróbować. Naprawdę musicie przestać próbować zabić wszystkich.
Nie wiem, skąd Hammerhead o tym wiedział, ale i tak się cieszę, że poszedłem na policję.
Do wszystkich. Mamy strzelaninę. Potrzebne jednostki. Potrzebne wsparcie w Yorkville.
Sprzęt Sable w strzelaninach. Dzięki, Hammerhead. Cóż pająk może począć, kiedy mniejsze zło dalej jest tak jakby złe?
Oddaj się, pająku!
To była zła decyzja! Szlak!
Zadarłeś z niewłaściwą stroną!
No nie wiem. Maggia, Hammerhead. Policja ma gdzieś, dla kogo pracujecie. Powodzenia! Zbiry Hammerheada chyba znalazły swój...
Spidermanie! Też chcesz się zabawić?
Hej chłopaki, tęskniliście? Dobra, zagrożenie wyeliminowane. Policja już jest w drodze.
Ale to była jazda. Ogromne dzięki, Spidey.
Miło cię widzieć.
1034, powtarzam, 1034. Strzelanina w toku. Udać się do Garby Park. Odbiór.
Zadarłeś z niewłaściwą stroną!
Będą się zdrapywać ze ścian, jak z tobą skończę. To nic w porównaniu z tym, co zrobi ci szef. Przestań się wygłupiać!
Lepiej stąd zmykaj, póki możesz. Zaraz będzie dokładka. Już po nim! Już.
Policja już ze wszystkim sobie poradzi.
Knew that Jameson was a liar. You're the best.